Siema! Dzisiaj mamy wtorek, dwudziesty siódmy dzień grudnia. Jedziemy do Warszawy. Zaraz wam pokażę ekwipunek, który zabieram ze sobą, aby kręcić daily vloga. Mamy tutaj zapasowe baterie, karty, gdyby okazało się, że będę dłużej nagrywał, dodatkowy obiektyw pięćdziesiąt, jeden statyw, drugi statywik, oczywiście telefon, jakieś słuchawki, ładowarka do telefonu, no i do baterii też ładowarka na wszelki wypadek, no i plecak. No i oczywiście mam swój aparat. No i znowu śmieci. Wczoraj wieczorem wyrzucałem śmieci, dzisiaj rano wstaję, Ola mówi, wyrzuć, dzisiaj też są śmieci. Ja mówię, ale jak to, przecież wczoraj cały wór. No ale jeszcze wieczorem zrobiłem małe porządki. Let's go! Na ulicy też widać, że to jest pierwszy dzień po świętach. Po prostu wszyscy są powolni, wszyscy są tacy rozleniwieni i nikomu po prostu nie chce się dzisiaj żyć. To autko jest spoko, jeśli chodzi o jazdę w trasie, z tego względu, że nie muszę się starać jeździć przepisowo. Po prostu cały czas jedzie się przepisowo. Nawet jakbyś chciał przyszaleć, to nie dasz rady. Adam, do którego dzisiaj jedziemy, nagrywa bardzo fajne rzeczy. Ma nieco ponad tysiąc sto subskrypcji. Oglądam go już od jakiegoś czasu. I on robi coś, co ja bardzo lubię na YouTubie i czego mi bardzo, bardzo brakowało. Dlatego ja też sam zacząłem nagrywać daily vlogi, bo mi zaczęło brakować szczerości i autentyczności, tego przekazu naturalnego, czegoś, co nie jest wyreżyserowane, czegoś, co nie jest robione na pokaz, dla lajków, dla subskrypcji, tylko po prostu coś, co jest nagrywane z pasji. I Adam to robi i naprawdę mu się udaje. Ma dość specyficzny styl narracji w swoich filmikach, bo bardzo często pokazuje prozaiczne rzeczy, typu wyjście po bułki do sklepu, pojechanie po dzieci do przedszkola i tak dalej, i tak dalej. Ale wszystko to jest tak szczere i tak po prostu pocieszne, że chce się to oglądać. Ja bardzo lubię. Godzina jedenasta dwadzieścia, jestem już w Warszawie. Bardzo fajne jest to, że gdy dojechałem tutaj do centrum Warszawy, to przestało padać. Z Adamem umówiłem się na czternastą, piętnastą, także mam trochę czasu. Chodźmy się przejść.
Chyba jednak mam lęk wysokości. Jestem już na dole, myślałem, że nic nie będzie widać przez tą pogodę, ale nie było tak źle. Myślę, że nawet było bardzo dobrze. Także jest dwunasta trzydzieści. Idę coś zjeść, a potem idziemy do Adama. Idę do jakiejś wietnamskiej knajpki. Dosyć pozytywne recenzje na Google zdobyła, więc idziemy na jakąś zupkę. Zupa była bardzo średnia, żeby nie powiedzieć niedobra. I w ogóle nie rozumiem zachwytu w recenzjach Google nad tym miejscem, ale z tego co zrozumiałem, po prostu ten lokal został przeniesiony z jarmarku Europa, czyli został przeniesiony ze stadionu dziesięciolecia. To dla wielu osób było takie kultowe miejsce i klimat tej budki został przeniesiony do lokalu. W środku było brudno, zupa to był sam glutaminian z jakimś dziwnym, mięsopodobnym czymś. Ponad cztery gwiazdki, dramat. Kto daje te oceny?
Kurwie ten bagnet, bo jest tak ciężki. Ten obiektyw waży kurwa ze cztery kilo. Ostatnio non stop dostaję jakieś es em esy z siedemdziesiąt jeden dziewięćset, jakieś generalnie seks anonse. Marzy mi się namiętny flirt. Ekstra.
Dlaczego dostałeś?
Nie wiem.
Cała prawda wyszła na jaw.
Tak, za zarejestrowałem się na Pornhubie. Jak ja mam nagrywać?
O, jest zimno. Jest moc. Unboxing studia. Wybraliśmy temat i będziemy nagrywać tam, a później będziemy nagrywać tu.
Cześć wszystkim, tu Adam i Filip Pączek.
To cześć, miło było poznać.
Dobra, to ja wracam za jakieś piętnaście minut.
No i cóż, było bardzo fajnie. Nagraliśmy dwa odcinki, jeden na kanał Adama, drugi na Pączka. Ja gaduła, on gaduła, więc moglibyśmy tam siedzieć i cały dzień nagrywać, ale trzeba już się ogarniać. Adam się przeprowadza, ma jeszcze sporo na głowie. Ja wracam do domu. Kierunek Radom.
Całą drogę, jak wracałem, miałem takie dziwne, obce uczucie i taką emocję, której nigdy nie miałem. To dziwne uczucie wzięło się z tego, że właśnie poznałem na żywo osobę, która też jest twórcą internetowego wideo. Jeżeli chodzi o skalę, jesteśmy na bardzo podobnym poziomie, ponieważ ja mam nieco ponad dwa tysiące subskrypcji, on ma około tysiąc dwieście. Podobna liczba ludzi nas ogląda. Gdy dzisiaj rozmawialiśmy o YouTubie, o tym wszystkim, o tym właśnie mainstreamie YouTube'owym, o tym, że YouTube stał się medium bardzo dużym, także firmy zaczęły już wykorzystywać YouTube'a do swoich kampanii i że staje się to praktycznie na równi z telewizją lub nawet więcej gdzieś dla młodego pokolenia. To jest ważniejsze. I gdy masz świadomość, że ty też uczestniczysz w tym jako twórca, to jest to niesamowite, nawet na tak małą skalę. Niesamowite jest w tym to, że nie wiem, pięćdziesiąt lat temu, gdy była telewizja, tylko osoby zajmujące się tym profesjonalnie na co dzień, pracujące w telewizji, mogły to robić. Ogarnęło mnie takie uczucie zachwytu nad tym, w jakich czasach żyję. W czasach, w których w bardzo prosty sposób każdy człowiek ma szansę robić fajne rzeczy. Czy jesteś muzykiem, czy rysujesz, czy grasz w gry, masz szansę się tym dzielić, czerpać z tego radość i dawać innym ludziom radość. No, no przecież to jest kosmos. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że codziennie oglądacie moje daily vlogi. Widzimy się już jutro, moje ponczusie. Trzymajcie się, cześć.